Siemano, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj obejrzymy sobie pierwszy odcinek na kanale Ambasada Goats. Nowy kanał, nowe możliwości. Tak, Ambasada Goats i co my tutaj mamy? Ferrari oszukał dziewczyny. Znak zapytania. No. No i to w sobie tyle, tak? Jestem ciekaw, to będzie pewnie coś w formie vloga, 13 minut. No. Ile tam tych subskryberów mają? Ja pierdolę, 100 tysięcy. A ja na swoje 300 subów robię 2 lata. Aj, baptisto. No piecze trochę, piecze, no. Co mam powiedzieć, piecze. Oglądamy, let's go.
Uwaga, patrzcie.
Witamy serdecznie w pierwszym odcinku Goats.
No dobra, może być ta Natalii w sumie. Żeby ten, i niech będzie też duży cycki. Zrób jej, niech Tomek w Photoshopie.
I powiększy jej sutki, żeby miał jak salami.
Co myślisz o sutkach z salami?
Ja pierdolę.
Nie jem mięsa.
A my mamy jakieś nasze te do miniaturki.
Tak jak robią młodzi youtuberzy. Kanał D-Stream on ma dojebane miniatury. Kurwa, tutaj. No to Bogdan robisz, ja robię.
Nie, ty jesteś dziecko, kurwa, wkurwiające dziecko.
Chłopie, ty jesteś kurwiający szef.
Chłopie. Liczymy na miliony wyświetleń z tego epizodu, aby film nie był blokowany przez trending. Bardzo zależy mi na 1 400 000 wyświetleń w 3 doby, ponieważ zależy mi na pałacu.
A na 17 mam przygotowaną publikację uroczystą. Co, czekam na miniaturkę Boxdel. Teraz twarz, ruchy. Wyglądam już jak zombiak. Nie śpię od 30 godzin. O, to wam załączę zdjęcie, jak Boxdel pomagał w montażu.
Na końcu damy Wersow.
No ta.
Nie będę mówić, o, wpisał weta specjalnie. On nie ma ćwieki przeżyć.
Wersow. Wpisaliśmy to specjalnie. <laughs>
Pisaliśmy to specjalnie, bo Wardęga bez wersów nie generuje wyświetleń.
Bo tak, bo Wardęga.
A, to jest vlog z tego pierwszego odcinka.
Zdrówka
Ej, to spoko. To spoko. Faktycznie było coś takiego w pierwszym odcinku w opisie.
dla malucha. <laughs> Dobre, dobre.
Zdrówka dla malucha i trzy kropki i dla przyszłej córki też.
I dla... <laughs> Dobre, dobre, dobre w chuj. XD. <laughs> To jakbyś znalazł, stary, w Wiedźminie, albo nie, w Skyrimie tego nauczyciela.
Robimy to zdjęcie?
Sylwek w Skyrimie jest tym trenerem, który ma poziom mistrz i on cię może wyperkować w budowaniu kontentu już do ostatniego levelu. Robimy betę.
Chyba nie.
400 w dobę.
Ale gówno.
401, że jak będzie wyżej, to ja wygrywam. Będzie ta bańka.
Dawaj, Wardęga, dawaj.
Publikujemy?
Tak. Ja pierdolę.
O kurwa, jakby się było od nowa youtuberem.
Ale... Ja pierdolę, ale koniec jest już, Jezus.
Czekajcie, krzesełko sobie ten.
O nie, już dali plus 18.
Dajmy lajki, lajka sobie od razu.
Nie, to psuje algorytm, psuje algorytm, psuje algorytm.
On tak zawsze daje.
O nie, ej, ale czemu jest tak chujowo?
Nie dawaj, to psuje algorytm. <laughs> Ja pierdolę, ataki paniki.
Ej, 120 lajków już. Ja pierdolę, leci.
Nagrywaj na zbliżeniu, jak on oddycha.
Przyszedł dzwonek mi. Już komentarze. Ale kurwy, kopiujecie sidemenów. Aha, oh my god, ale kurwy. Frajerzy. Frajerzyliście się. Wrzucaj TikToka od razu, robimy oru. Jest już filmik, dawaj wrzucaj i nie idź teraz na paznokcie, tylko rób to. Zamknij się, nara.
Szybko, szybko!
A nie, z Błońskim był pierwszy, dobre, dobra.
Ja pierdolę, ale to będzie ja.
Przyniosłem jedzenie.
Ale kurwa, to jesteś pierwszy, jeszcze nie zaczęli oglądać, Boxdel, wyluzuj!
No nie sprawdzili tego odcinka.
Wyluzuj, kurwa! On się już przejmuje komentarzami.
Ja pierdolę, widziałem, co oni piszą o nas? To jest pojebane.
Ludzie jeszcze nie...
Ej, patrz, ja dislajkuję te chujowe komentarze, one spadną.
Ten znak.
Przestańcie hejtować, wy kurwy!
Szakalaka.
Ej, ale dobra, śmieszne, zabawne, ale Boxdel kiedyś mówił, że on się strasznie tymi komentarzami przejmuje, że on to strasznie na łeb wchodzi i wiesz, no fajnie, zabawne, nie? Brzmi to zabawnie, co on tutaj robi, ale to jest, wiesz, jakby ten humor jest pod płaszczykiem tego, że on się naprawdę tym przejmuje i to widać po nim.
Szakalaka to jest w głowie u mnie teraz pojebana. Ja teraz w chuj zgrubnę, żeby być w chuj śmieszniejszym.
Ale to pamiętaj, że jeszcze nie obejrzeli.
Ej, oni nie obejrzeli nawet. Ile trwa film?
Oni są dopiero na trzeciej minucie, nie?
31 minut.
Oni są na trzeciej minucie, więc wy wyluzujcie. Dopiero spłyną prawdziwe komentarze, jak ludzie obejrzą całość, nie?
Wiem. Nie no, jest 4 koła dopiero, to jest już koniec. No.
Ja wam mówię, że nie panikujcie, dajcie temu podziałać. To jest dobry content, ciekawy. I ludzie jak zaczną oglądać, to będą oglądać. Trzyma się równo.
Ty! Wardęga gracza, on ogląda coś z ligi. On ogląda kogoś. Ty, kto to jest? Kto ma kamerkę tak? To nie jest Kubone, bo nie ma tego leda. O, kto to kurwa może być? Ty, chyba że to jest sam Wardęga.
Content ciekawy.
Ty, a Lewos? Nie. Ty, a może to być Nie. Kurwa, czekaj, a był inny kadr tego?
Ja wam mówię, że nie panikujcie,
Dobra, wchodzi na Twitcha, okej. Aha, on chyba to teraz to przegląda. Ja nie widzę, co tam jest po prawej. Tam jest logo Twitcha. Czy to jest akcept warunków, czy co to jest? To widzicie myszkę? To tu.
dajcie temu podziałać. To jest dobry content,
Ty, ja bym stawiał, że to mógłby być Lewus.
Ciekawy.
O, czekaj, będzie nazwa? Jest nazwa. O Jezu, nie, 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 nie. Zbyt ciemne dla mnie, znaczy zbyt rozmyte dla mnie. Ej, dajcie mi znać, kto tam był. Czekaj, a jakbym... Zrobię sobie tak. Nie wiem, kto to jest. Nie mam pojęcia, kto to jest. Możecie mi napisać, jeżeli wy wiecie i kto to jest.
I ludzie jak zaczną oglądać,
A to są z jego follow... Aha, to z jego followersów.
to będą oglądać. Trzyma się równo, będzie zaraz boost. Zobaczcie, zaraz będzie boost na 1000. To jebnie, ja już widzę, że to jebnie 300, 400 w pierwszy dzień. To jebnie bańkę, nie? Ja już to widzę, tu jest tendencja wzrostowa. Już tutaj mamy zagięcie. A to jest już 605. Zobacz, widzicie już zagięcie?
A, no, no, no.
To jest bardzo szybki boost. Boost po 10 minucie, jest git.
Czakalaka!
Suby lecą, suby już lecą.
Weź, kurwa, przestań tak pierdolić.
Znowu będę kurewsko sławny, nie mogę się doczekać. Aż się wypiję jeszcze bardziej i wpierdolę
Ty, ale nie ma Izaka.
Mi to wchodzi normalnie, nie?
nożem w plecy dla chłopaków.
A Izak nie miał wtedy Majora przypadkiem? Chyba miał, nie?
Kurwa, czemu te kurwy piszą, że to jest nudny i durny program?
To i tak.
Mix wykonał ten format lepiej. No co za chuj.
Fajne, uśmiałem się. Ile Wardęga top? Dziękujemy.
Ej,
Dobra chłopaki, dopalajcie.
Dobra.
Ale to świadczy, zobacz, to świadczy o tym, że jesteś gigaczadem. Czarny ekran, czarna tapeta. Ja też taką mam. No. To tylko gigaczady takie mają.
Dobra chłopaki,
I też mam czarny pasek, nie?
dopalajcie.
Dobra.
A tam jest biały.
Reaktor wytrzyma, <laughs> algorytm wytrzyma, dopalajcie Instagram. Jest po godzinie, algorytm tutaj wszystko poszło fajnie i według mnie to już się nie da tego zjebać. Dopalicie zewnętrzne, to może to fajnie wpłynąć na wszystko. Jak myślisz, co jest w serduszku Wojtka?
W sercu Wojtka jest na pewno spore zakłopotanie. Wymyślił projekt razem z Izakiem i nie może się nim pochwalić. Nie może pochwalić się, że jest founderem GOATS. Natomiast Wardęga i Boxdel, no, jak zwykle wykorzystali okazję i przypisali sobie stworzenie tego pięknego projektu.
Podaj na pięknie. Wyżej, wyżej.
Jednak, moi drodzy, pamiętajcie, że już jutro jest ten dzień, gdzie Wojciech Gola będzie mógł pochwalić się, że jest jednym z założycieli GOATS. I będzie mógł w końcu zwalić konia.
Czemu założyć okulary, jak słońce zaszło już?
Ale to ty...
Czemu mam okulary? A czemu ty masz zbroję? Te okulary mi są tak samo potrzebne, jak tobie ta zbroja.
Spodnie jakieś do wody, buty do wody. Buty do wody zasuwane, żeby nie zmoczyć skarpet. Zbroja.
Tu, ej, jak wybierasz sobie skin do postaci, to tu był jest a randomizer. Natsu chyba jest niezadowolona, że wrzuciliśmy ten.
Ten moment z Lexi.
Mam to w dupie, nie? Powiedz, że wszelkie zażalenia do Wardęgi.
Szczerze, mega słabo, że...
Ale jaki był moment z Lexi? Stary, ja nie wiem, o czym oni mówią. Oglądałem ten pierwszy odcinek. Ja oglądałem wszystkie odcinki. Gdzie tam był moment z Lexi?
Dodaliście ten film Kenny do nowego odcinka, po prostu nie rozumiem celu.
Cel jest taki, że Kacper ma Afrykę znamie, a najbardziej charakterystyczne z Afryką ostatnio na polskim YouTubie są dwie rzeczy. Skośnooki Murzyn Marcina Dubiela oraz że Dubiel był w Kenii z Lexi. Co według ciebie powinniśmy wybrać?
Ale mocne gówno. Ale mocno widać, że ma zbroję.
Co to kurwa jest?
Wardęga chyba za dużo z Wojtkiem Golą przebywa.
Chciałbyś tu spędzić noc? Ej chłopaki, tu ktoś jest! Tam na dole, w tej winiarni.
Kurwa!
Kurwa! Pan Wardęga! Ej, to wygląda jak chata, nie? O kurwa. To jest to miejsce, którego kazali nam nie otwierać.
Urbex.
100 koła, 27 subów do 300 koła, 27 subów do 4 subskrypcje do 300 koła, 4, 3, 2, 1,
Nie, już ten
Ale jak mają tutaj, jak już tutaj masz Kanapą, zróbmy na dole.
Nie ruszę się, kurwa.
Zobacz, że masz na dole.
A bardzo źle wypada Izak po prostu, bo go nie ma. Jakby no... Jest mocno jednak wiesz, pokazuje, że oni niby są teraz, wiesz, w czwórkę, a tego piątego nie ma. Okej, Goli na początku nie było, no ale jakby dojechał, nie?
Co? No co?
Co to robisz?
Drapałem się po dupie, kurwa. Ja nie będę sam planował. Dla mnie jesteś Ale stary, wiem o tym i jesteś niekompetentną osobą.
Bo zobacz na dole, jaka jest powierzchnia zajebista. Nie, na dole jest najlepsza powierzchnia na studio
Powiedziałem ci, ty byś w kiblu zrobił montażowy.
Mówią o mnie w mieście, Co z niego za ty.
O.
No uśmiechnij się do kamery.
No o co chodzi?
No uśmiechnij się.
Jak to co?
Ale zasłonił się daszkiem od razu, żeby nie było.
Ja
Dobra, Izak był ciut wcześniej, czy nie? Bo wydaje mi się, że nie, że dopiero od tej piosenki.
Widzę, mam już nagrane.
Jadłem orzechy i...
Ale wymyślisz jakiegoś orzeszka, żeby nie było, że tu Sylwek mu wpierdolił, nie?
Ale kurwa, żeby tego było mało. Stary, to było podczas gali. I ja nie poszedłem na żaden wywiad i jak kończyłem galę, to ja trzymałem tak mikrofon.
Nie było widać, ja bym nie zauważyłem.
No, trzymałem tak mikrofon przy sobie, wiesz, głowa w dół. I jeszcze...
A wszyscy myśleli, że wy jesteście smutni, bo nie ma tej walki z Dubielem. To chodziło, że jesteście smutni.
A po prostu zasłaniał zęba.
Idź po swój kijek, masz w kiblu ten kijek bambusowy. On idealnie fituje do tego.
Dobra, wpadliśmy na pomysł, żeby zrealizować imprezę w 6 godzin.
Mamy godzinę 9, słuchajcie, już przygotowujemy się do imprezy, ja tutaj zaraz jadę do makro. Grubo będzie, grubo będzie, Boxer będzie grubo.
Fajne jesteście w sumie, nie? Aha. A ile osób? Adrian Polak!
Postanowiliśmy, że w ciągu 6 godzin zorganizujemy w miarę fajną imprezę.
Nie fair!
Adrian Polak!
A! Kurwa, ała! Pojebany kierowca jakiś.
W tym samochodzie były jedzone ciasteczka w kształcie telefonu.
Patrz, rura wydechowa, czekaj.
O Boże, śmieszny ziomek!
Wybierają słodycze. Chodź, chodź.
Ej, a mieliście kiedyś tak, że wydupiliście coś i wyrzuciliście opakowanie?
Chuj lepiej smakuje.
Brudy na Ulfika, brudy!
Haha, jebać was!
Myślę, że będziemy potrzebować 3 wózków. Nie, bo sobie tak, wyrywam włosy z jaj. <laughs> Jak mam przerwę.
Siedzisz z żoną i on ci kurwa.
Krysia, przynieś mi no piwo!
To jest ten dziwny kuzyn, kurwa.
Dlaczego nie chcesz się bawić z kuzynem? Kuzyn?
Cześć sąsiedzi, grzeje durny. <laughs> No co tam sąsiedzie, jak tam u ciebie? Bo u mnie wszystko fajnie.
O nie,
Dzisiaj mieliśmy rozmowę o aferki. Chłopaki, czy oficjalnie dołączyłem do aferek? Jeśli mi podacie rękę, to znaczy, że tak. o, czekaj, nie, to o.
Patrz, patrz, Ile wyszło? 700. Coś.
Rozmowa!
Nie, ja.
Nie, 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 nie.
Ej, stary! Funkcje są niedostępne na ING. Ale
Nie mam wrażenia, że w tym momencie, znaczy w tym momencie, jakby od pewnego momentu po prostu jest bardzo dużo, bardzo dużo przebitek i jakby nie ma ciągłości w tym vlogu. Jakby są jakieś losowe, kilkusekundowe scenki. Rozpierdala mi to łeb. Nie lubię czegoś takiego.
Zablokowane banki. Ginold pomógł nam i zapłacił. Jutro dostanie pieniążki z powrotem.
Nie dostanie, Dziękujemy, Gini.
Albo i nie. Jebać cię, Gini! Dzięki, dzięki, jebać
3, 2, 1, go style!
Dawaj, dawaj! Święty ci po stronie! Wzywam cię! O nie, o nie, o nie!
Była wolna cipa! Niech kurzy dowoli!
Dziękuję, dziękuję!
To jo!
Siedziba Goats, jak widzicie, profesjonalna ochrona, wszystko w profesji takiej, żeby było jak najbardziej bezpiecznie, tutaj nikomu ma się nic nie zdarzyć.
Tak, Pojechała, pojechała.
Paulinka już pojechała?
Potrzebuję żelu do kąpieli i potrzebuję jakiegoś perfuma, bo to będzie impreza Goats.
Myjemy Izaka.
Aby wejść do chaty Goats, musisz zaprezentować 30-sekundowy talent.
Ja mogę zrobić kółka zapyta.
Może być. Okej, dobra. Wyglądasz jak Wersow, to jest talent.
Dajcie mi rurę.
Dziękuję, łamaga to mój talent.
Moi drodzy, witamy w siedzibie kurwa.
No bo moja córka takie ujeżdża Himalaje na motocyklu.
O, no to zapraszamy może,
no, ale ona to ma klub Speed Ladies.
Ja tą chujową imprezę wykieruję tego odcinka.
Wykieruję, wykieruję.
Ogarnie, teraz patrzcie, co się stanie.
Chodźcie, przegadamy. Jesteśmy dziadami, panowie, jesteśmy dziadami. Jesteśmy dziadami. Kurde, dobra. Ja pójdę montować na
Kamera to jest meduza, uwaga! Jak uważa, bo się źle dla niego dzisiaj, to może skończyć.
Impreza jest bardzo udana, tutaj koledzy się bardzo fajnie zachowują.
Chciałbym wznieść toast za jeszcze nieskończony klub i za to, że dzisiaj możemy przetestować infrastrukturę.
Dobry hit.
Gdzie jest Ferrari?
Też byśmy chciały wiedzieć.
O, a ja wam mówiłem, co ja wam mówiłem?
Ale dzisiaj no, Arkę zablokował.
Siema, zwycięzco.
Nie, jest luz.
Kiedy Dubaj?
Nikita jedzie do Dubaju z
A wy? Co, wystawił was?
Tak.
Nie.
Tak. Kto by się spodziewał, co? Wow, szok.
Wow, Amadi.
Amerykańska domówka, wiele się dziada na melanżu.
Ja tego nie będę robił na imprezie, nie?
Powodzenia!
Taki mały. Mały,
Was nie lubię.
Pierwszy formie.
Pierwszy tatuaż!
Strasznie mnie denerwują te przelitki. Jest tego za dużo. No nie wiem, a fajny kadrę złapałem.
Tak, ma serduszko na szyi.
Z tą dupką, tak?
Na pewno się przyjmie.
Zajebisty. Ej, a może wydzieram kozę i wisienki?
Chujowo ogólnie spierdalamy do innego klubu.
Najgorsza impreza ever.
My nagrywamy, jak liżę ci.
Damn, do you know how to do that?
Ej, umiem.
Yeah?
Zapraszam was do wyjścia, zamykamy.
Ciao, Bella!
Spoko, jakby do momentu tego sklepu. Czekaj, tu jeszcze było okej.
Idź po swój kijek, masz w kiblu ten kijek bambusowy.
Tu jeszcze było git.
On idealnie fituje.
O, mniej więcej od tego momentu, jak się Wolfik pojawił, to jakby praktycznie same przelitki tylko były. W sensie przelitki, wiesz, takie kilkusekundowe klipy. No nie, nie. Jakby taka forma vloga mi się totalnie nie podoba. Nie wiem, za dużo treści jak dla mnie, chyba tak, no po prostu za dużo treści jak dla mnie. Nie. Ale ogólnie spoko. Mało Izaka. I no, wydaje mi się, że Izak chyba pomimo mojej najszczerszej jakby chęci i sympatii do Piotrka, nie wiem, czy nie odnajduje się tu, czy może z nim jest jakiś problem, nie wiem. Ale jest go bardzo mało, jest totalnym tłem i fakt, że jego 3/4 odcinka praktycznie nie było, no trochę sadek. No, to tyle. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Cześć, cześć.